Cześć, dzisiaj będziemy grali War Thunder w wersji beta.
Tak.
Tak.
No, proste.
W czerwcu ma się ukazać ta gra w całości, podobno.
No więc konkret, ludzie, konkret.
Tak czytałem. No i co tu się robi? Powiedz pokrót, pokrótce.
E, no to latamy samolotami, tak?
Tak, wojennymi, starymi rzympami.
Oczywiście, no tutaj na początku dostajemy samoloty chyba z pierwszej wojny światowej, czy jakoś tak.
Może, możliwe.
A później się zdobywa coraz to lepsze poziomy, coraz lepsze samoloty. No i trzeba się naparzać, trzeba się naparzać.
Pieniędzy, wszystko. Wszystko. Tak.
No.
Ogólnie to tu jest rzeź i ciężko się na początku nauczyć cokolwiek, ale, ale nie, to się da ogarnąć wszystko.
No, dokładnie, więc tak.
Nie ma żadnego problemu. No to co? Mała, mała próbka naszych umiejętności, nie?
No nie wiem, zapro- zaprosiłbym cię do drużyny jakiejś, tu się da, jakieś invite to squad.
Ple... Widzę tu skład. Click join. Gdzie ja tu mam kliknąć? O, klikłem.
O, jest. I pa, wybierz se, nie wiem, jakie samoloty bierzemy. Ruskie, amerykańskie, angielskie, japońskie.
Jestem Ru... Czemu jestem ruski?
No bo tam na dole se wybierasz. Masz takie flagi i se je wybierasz.
Patrz. Ja tu kliknę i tam wyskakuje. Tu kliknę i... No, chat spamming, kurde. A gdzie to wybieram?
Na dole masz taką kreskę, nie? I tam są te samoloty. I tam takie flagi se naciskasz i wtedy masz...
Aha, aha, aha.
No.
Dobra, ja, ja, to ja nie jestem amerykański. Nie wiem, moi drodzy... Oj, coś tu...
Ja biorę chyba brytyjskie.
Nie, a jak to się zmienia później tą flagę? Bo już mam flagę ustawioną.
Po prawej stronie są potem.
Po, aha, faktycznie. To jest chyba Norwegia. A czy Niemcy?
Niemcy.
German! Niemcy. Sowiet. Ja myślę, że weźmiemy...
Tak.
Nie wiem, no.
Ruskie.
Niemców nie, no bo wiadomo, tak?
Rus...
Amerykanów nie, no to wiadomo.
Nie.
Japanese! Japanese!
O, oni są spoko.
Ja biorę...
No weź od...
Ja wezmę Japanesa.
Ja też.
I nie wiem, który jest tutaj najlepszy.
Ja wezmę...
Max speed. To wszystkie mają chyba takie same. Mm, dobra. Mm, turn time. szesnaście sekund mają. Nie wiem.
Dobra, ja biorę Ki dziesięć dwa.
No, ja go wziąłem też.
No.
I, i no mam wybrane. I co dalej?
No i nie wiem, nacisnę tu battle.
Mówisz? To ja też. To battle. A i coś wyskoczyło.
Ty, ale czekaj.
Japan. No.
Ale invite to squad.
Mamy tu, jesteś.
E U, E U, R U, E U, E U.
Ja wziąłem tu E U,
No też. Jap Japan.
Japan i tu battle chyba.
A Historical Battles Fuel.
Nie wiem, ja naciskam tu battle.
Dobra, też naciskam. Ej, leave squad, coś mi tu piszą.
Nie, to daj not all squad members are ready. Naciśnij to po lewej stronie u siebie na czacie, nie?
Invite to squad?
Nie, po lewej stronie na czacie masz tą swoją ikonkę. Wzorowo, flagę i obok tego.
No.
Naciśnij to.
No, nie mogę.
To, to co ja mam żółte, to ty to musisz naciśnij.
No, a jak ja to mam? Game card.
No myszką.
Game card. Kurde, nie ogarniamy menu, moi drodzy.
Patrz, jak masz czat, nie?
No.
To tam masz mój nick, twój nick,
Tak, hardkorowo i wzorowo, tak?
flagi i to obok naciskasz.
No. No i naciskam i mój nick wyskakuje i pisze takie coś. Automatycznie. Może S ready muszę napisać.
Nie wiem, może.
R E A D Y. You are ready to fly. Okej, to już mam na zielono. S help. Oh fuck. Mogę zmienić nick.
No, ja też. I nic więcej mi nie pokazało.
No i więcej komend nie ma. Ale...
Dobra, no to spróbujmy jeszcze raz.
To battle. Tak, to battle. No i znowu jest to samo.
A u mnie już szuka.
<clears throat>
To czekaj, zobaczymy to, zobaczymy to.
No co zobaczymy?
No, czy zadziała?
Ej, coś tu szuka. Waiting for session.
No.
No okej.
Więc czekamy.
A więc wyczekujemy, moi drodzy. Z niecierpliwością.
Długie Q E U E.
Kłe, kłe, tak. Tak zwana kolejka po angielsku.
No. Jak to się czyta w ogóle?
Qui, qui, wi, qui, wi, qui, qui, wi, wi, wi. Nie no.
Q E U E.
Kłe,
No dobra. Ile tu się czeka, lolku?
No to jest beta, więc no.
O, trze-, trzeba chyba cięcie zrobić, bo przeca to tydzień mija.
No zrobimy cięcie, ale za- porozmawiajmy. Jest joining.
O! Nie! Ty, joining jest, ona.
Jest joining. Coś tu od C kibic in pisze out, ping sto siedemnaście, sto jedenaście, pingu małe. Na zielono się podświetliło.
osiemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem, trzy, sześć, dziewięć, o.
Aha, to jest wersja jeden dwa siedem jakby co. O, patrz, jaka skomplikowana akcja. Wyskoczyło ci też. Destroy enemy grounds.
No.
Czyli tak, musimy z- przelecieć do jakichś punktów, chyba. Tych żółtych na mapie.
No do tych czerwonych chyba.
Nie, do tych żółtych punktów zaliczyć się i zniszczyć autko, samolocik i coś jeszcze.
Pewnie zbombardować coś.
Ale hardcore.
Damy radę.
Ja...
To jest pierwszy, y, żywy i jedyny taki po prostu gameplay z tej gry.
Dokładnie. Ga- gaming play. Bo to w ogóle pierwszy taki w dwójkę gadany chyba, nie wiem. Nie szukałem na YouTubie, ale...
O! Coś tu select.
Machine Gun.
No to ja tę swoją selectę robię. Ja już mam wybrany. I pierwszy pięćset coś tam distance, bomb dziesięć. Nie wiem, o co chodzi. Team.
Fuel.
Team. Wysłałem.
Ile bierzesz fulla?
Ej, coś lecę gdzieś już, lecę. Żółci to nasi, okej. Destroy the enemy. Muszę... Na M jest taka mapka taktyczna. Okej. Na shifcie się przyspiesza obroty, w górnym rogu je widać. Mam web teraz. A teraz sto procent. Web.
O, widzę cię wzorowo.
Gdzie jesteś?
Za tobą gdzieś. Butuję. O Jezu.
Na czwórce, numpad.
Za tobą jestem.
Ja cię szukam. I cię nie mogę znaleźć niestety.
To naciść C V dwa. V.
Aha, widzę, jesteś hardkorowo, półtorej kilometra za mną.
jeden.
To ja tu zwolnię i poczekam na ciebie. Na kontrolu się zmniejsza obroty. Moi drodzy.
Dobra.
Dobra, dawaj, rura.
No ruruję.
Na Z jest zoom i oznaczamy cele. Oznaczamy, tam są.
Po lewej są lamusy. Ale dobrze, w, ka w kanionie się ukryj. Ty patrz, tam w gościa od dołu walą.
No widzę.
Bijemy w nich tam, lamusy.
O, przeładowanie. Ty, albo nie mam... Przeładowanie, albo już nie mam amunicji chyba. Nie, dwanaście sekund trzeba odczekać, aha, rozumiem.
O, siema, patrz, mijam cię.
Z której strony?
Z lewej.
V. Wow, wow. Aha, bo ty się już... Nie widzę cię z lewej.
Ale ich oszczeliwuję.
Moment, bo tutaj...
Jak tu ja lecę po ziemi, to widzisz mnie?
Aha, widzę cię. No widzę cię.
Odchodzę. Próbuję jeszcze raz ich ostrzelać.
Wow, wow, wow. Dobra, odchodzę również. Robię sobie bekę. Naprawdę ciekawa mapa, most. Widać, że można tutaj próbować swoich sił
Stunty.
różnego rodzaju. A więc to jest na pewno ciekawa gra. Ulecę czy nie? Uleciałem, okej. Ostrzeliwują mnie, help me! O.
Lecę, lecę. Ale ich jest!
Ale, ale rzeź, moi drodzy. Ładna rzeź. A tutaj jeszcze na turbosie lecę.
Ja też.
Tam jest gościu jakiś, kurde.
Gdzie jesteś?
Ale plecy mi robi, fuck.
Kurde, ale dostałem po skrzydle.
Wow, wow, wow.
Ja!
Ale oni ogarniają. Ja nic nie umiem. W porównaniu do nich chyba. Oj. Nie widzę gościa, a on mnie strzela. To jest nie fair play. Wow, wow. Prędzej sam się rozbiję, niż im oddam skórę.
Ku...
O, rozwaliłem gościa.
Ej, plecy za mną. Ple...
Zniszczyłem ci już jednego.
Tak? Dzięki.
Jeszcze tylko trzech.
Wow, wow, to jest jednak... Oj, wbrew pozorom ciężko. Dobra, tekstura drzewa nie była dobrze załadowana. Mimo uderzenia w drzewo.
Mimo uderzenia w brzozę.
Oj, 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 niestety, niestety. Padam ofiarą. Ale fajny filmik. Padłem ofiarą.
Ja chyba także.
Dobra, inny, inny film i później inny się wybiera, wiesz? Inny i ci, tym się ciśnie.
Ja spadłem.
Dobra.
Co inne się wybiera?
No inny samolot, jak ten ci zniszczył, to inny.
Aha, faktycznie. Jaki żal. Kurde, ale dobry szpil to jest w multi.
No, to jest naprawdę ciekawe.
Ciekawy.
Dobra, gdzie jesteś?
Ty czekaj na mnie, lecę za tobą.
Dobra, ja zwolniłem do dwóch. Pewnie się rozbiję.
O Jezu, patrz, co mi się dzieje.
Czekaj, ja sobie na kabinkę muszę przełączyć. Wow, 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 nie przełączaj na kabinę w tym samolocie, co ja mam.
Czemu?
Krzywo strasznie wszystko.
Ja mam ten pierwszy. O, widzę cię. Dwa kilometry przede mną. Patrz, tam w dole, widzisz go?
Ty, tasty pork?
No, no, no.
No to dobra, ja sobie go oznaczę. Na kółku się oznacza cel. Ale full auto idzie.
Idę pomóc, bo tam nasz się z nim tłucze, nie?
No, nasz tutaj kół, kółka kręci. Kurde, dziewiętnaście sekund. dziewiętnaście sekund na odświeżenie broni. Okej, musimy zwiać sobie stąd. Sterowanie jest dosyć takie proste. Ale no, ej, chodź, wlecimy w siebie, chodź, chodź, chodź. Albo nie.
Gdzie ty?
Ale przycisnąłeś. Wow, tu mam jakiś... Ka... Strzelają we mnie.
A ja w tego lamę tu pomagam gościowi naszemu.
No naprawdę trzeba spędzić... Dzisiaj tylko nagramy jedną mapę. Moi drodzy.
Ciekawe, ile to trwa. Pewnie póki ci się samoloty nie skończą.
Nie, u góry masz takie, widzisz?
A faktoza.
Jak się wytłuczesz. Gdzie jesteś? Tam jesteś, półtora kilometra przede mną. Na pewno trzeba poznać te tereny, bo tutaj... O, mam gościa w dole.
Ja tam za tym tastyporkiem. Rozbił się lamus.
Wow, ściana, ściana!
O.
Nie.
Wzorowo lecę ci pomóc.
No chodź.
Spaceleo?
No z tym ziomem, co tam jest, kurde.
Oj nie, nie, nie. Aaaa, fuck. Nie ogarniam jeszcze tego. Ostatni samolot, niestety. Squad, all, team. Ja nie wiem, jak tutaj się dołącza nadal. Ja coś piszę i skład klikam. Nie. All. Może enter.
Napisałeś, ty piszesz na czacie.
Aha, wiem.
W prawym dolnym rogu piszę, <laughs> dołączasz.
Cześć. Select? Nie, w prawym dolnym rogu. Select mam wybrać? A, faktycznie.
No.
Dobra, czekaj. Ja se tu muszę...
Zniszczyłem zioma.
No tutaj mam zioma. No ostro kolega dostaje. Myślę, że... Oj, spaliłem sobie coś. Hardkorowo, plecy masz.
No widzę.
Ale ja go pojadę. Spokojnie, jeszcze kurde. Aj.
Nawróciłem na niego.
Ja muszę beczunię w dół zrobić szybką. I w górę. A więc tak. Ten ugór, górny pasek niebieski to jesteśmy my, a czerwony to wróg.
No.
Taki news.
Dokładnie tak. Ty lecę do ciebie, bo chłopie, ja muszę przyziemić.
Czemu?
No, naprawiasz się wtedy.
Tak?
No.
A to gdzie się przyziemia?
No na lotnisko.
Jest tutaj lotnisko?
No masz na mapie zaznaczone.
Ja mapy nie używam.
W prawym górnym.
Aha, faktycznie. Możliwe, że gdzieś tu jest lotnisko.
Tylko jeszcze go nie widzę. Nie umiem go zlo... O, jest. To tu? Nie.
O.
Tak. To tu. Zmniejszamy obroty.
No właśnie. Tutaj spokojnie wszystko jest, dokładny tutorial, jak co się robi.
Dokładnie, tylko warto z niego korzystać, bo potem można nie ogarnąć.
Wow.
Bo ja nie wyhamowałem, ty.
Wow. Wieżę uderzę, wieżę, muszę wystartować. No wystartuj, co jest, co jest, maszyna moja. Polem jadę.
No ja też, bo nie wyhamowałem.
Ale no i tu się... A, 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 okej. Okay. Lasem jadę wszystko. Ale dobra, no bo teraz mamy problem, bo ja nie wiem. O, hard! Ty jesteś obok mnie. You left in iCraft. Co? Ja nie wiem, że już przegram.
Ty tym, ty tym możesz jeździć, ruszać?
No, shiftem się wspomagać musisz.
A ja nie mogę. Coś jest nie tak. Oj, niestety. Nie, nie żyję już.
Już nie, nie odrodzisz już.
Czekaj, bo tu mi jakiś filmik chyba poleciał. Next. Aha, będę patrzył, jak ty grasz, spokojnie, hardkorowo mam cię, na lotnisku jesteś.
Wylądowałem.
No widzi.
Naprawiam się teraz.
Widzimy.
dwadzieścia sekund.
O, no i taka tu jest przyroda, można zobaczyć, patrzcie. Góry. Góry. Góry.
Zaraz popatrzysz, co, co będę czynił.
Góra. No czekamy. Z niecierpli...
Na tabulator naciśnij, pokaż tutaj osiągnięcia.
Tabulator u mnie nie działa. Spectator mode mam.
Aha. Łoja! Naprawiło mnie.
No ruszaj!
Patrz, startuję.
Ruszaj, bo czekamy.
Startuję. But. Na maksa. I poszedł. Ziu.
W ścianę dawaj, w ścianę.
Nie no, nie. Bo staty mam dobre, trzeci w teamie jestem. O już nie, spadłem trochę.
Zaraz to ty spadniesz faktycznie. <laughs>
Dobra. Dokąd mam lecieć?
Do wroga. Na M.
Ojej, ojej.
Ha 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 ha. <laughs> Tak. <laughs>
Patrz, staty trzy, jeden, czternaście. Trzy dedy. Uwaga. Patrz, statistics se naciśnij w lewym dole.
Wow, nie mam takiego czegoś.
Musisz to mieć.
Nie mam nic.
Musisz.
No dobra.
No.
Statistic. Hardkorowo.
Pierwszy.
A jakim cudem?
No bo najlepszy.
A ja? Oj. <laughs> Po drugiej stronie.
Hop. Dobry. Cztery, trzy dedy. Jeden czołg zniszczony.
I cztery samoloty i tysiąc sto punktów. Tak, fajny jesteś, naprawdę fajny jesteś.
No to raczej.
Nieprawda.
No a ty? Co, co ty <laughs> prezentujesz pipulą?
Ty dzisiaj cały dzień grałeś.
Tak, jasne. Ściągłem to później od ciebie nawet.
Nieprawda.
No jak to nie? Jak tak?
O, no i co?